Cześć! Dzisiaj wyjaśnię Wam, co to jest efekt cieplarniany i globalne ocieplenie. Zdarza się, że te pojęcia są mylone ze sobą lub też stosowane zamiennie. To błąd. To nie jest to samo. Efekt cieplarniany to zjawisko jak najbardziej naturalne i konieczne dla utrzymania życia na Ziemi. Wyobraźcie sobie, że gdyby nie było efektu cieplarnianego, to temperatura na naszej planecie byłaby o ponad 30 stopni niższa. A działa to tak, jak taka szyba w szklarni. Atmosfera przepuszcza promienie słoneczne, nagrzewając powierzchnię planety, która oddaje ciepło do atmosfery. Jednak całe to ciepło nie ucieka z powrotem w kosmos. To wszystko dzięki gazom cieplarnianym, takim jak choćby para wodna, dwutlenek węgla czy metan. Teraz część z Was powie, to czego się czepiacie emisją gazów cieplarnianych? Węgiel jest ok. No nie, nie jest ok. Najwyższy czas przejść do pojęcia globalnego ocieplenia. Jeśli do atmosfery dostaje się za dużo gazów cieplarnianych, to zostaje zaburzona równowaga. Oznacza to, że wzrost zawartości gazów cieplarnianych w atmosferze prowadzi do wzrostu temperatury powierzchni Ziemi, czyli następuje ocieplenie się klimatu. Globalne ocieplenie. Wy również teraz wiecie, jaka jest różnica między efektem cieplarnianym a globalnym ociepleniem. A więc dajcie łapeczkę w górę i udostępnijcie ten film tym, którzy jeszcze tego nie wiedzą. I oczywiście koniecznie zasubskrybujcie kanał. Do usłyszenia już wkrótce.